Dzisiaj wraz z Wixem zaczęliśmy nową serię o nazwie Minecraftowa Przygoda. Jeśli wam się spodobają takie filmy, to zostawcie suba z dzwonem, żeby was nic nie ominęło. Miłego oglądania. Witamy na, nasz, na naszej przygodzie. Dzisiaj zaczynamy serię o nazwie Minecraftowa Przygoda. Ale najpierw musimy zdobyć jakieś toolsy. Dobra, już mamy ten, toolsy, mamy stone toolsy, a, a tutaj Wix, Wix już znalazł normalnie iron.
Ironek właśnie znaleźliśmy.
Jesteśmy taki mały cave, ale musimy, czekaj, czekaj, musimy wziąć ten coal, żeby przypalić jakoś ten iron.
Esunia, bo tu No, no. Masz tutaj. Idę do tamtego cave'a.
No.
Dobra.
Już mam dwa, mam dwa bloki coala, więc jest git.
Opa, opa.
Fajne miejsce w sumie na robienie domku, wiesz.
No. Tak, tak.
O, widzę te, kru, te, o, ile, ile tu ten.
Dawaj, bo mi cztery poszły już te yy, shot.
No już, a ja jeden.
No nie szedł. Już? A, no robi się, no. Ty, bo muszę już jeść coś.
Chodź tu. No chodź.
Gdzie? A, ty tu jesteś, dobra, już idę.
Już przepalam.
Bo już za chwilę.
Tam pork chopy się palą, ja też muszę coś zjeść. Eee, ja idę zapolować na coś.
Dobra.
To będzie dobre.
Dobra, czekaj może.
Ty, ale jesteśmy po prostu na ocean, nie? O, widzę iron. O, koło mnie jest iron normalnie.
Dobra, szły. A ja ten tutaj znalazłem taki pewnie jedynowy.
Ojejku.
Jaka...
Jaki pierwszy?
Ten, ja trapa takiego, o, widzę, no.
Mam dla ciebie.
O, creeper na moje dro- Ty uważaj, bo idzie tak trylion mobów do nas.
No, no.
Na razie to kurczaki najbardziej.
Dobra, o, ale są...
A tam creeper.
Właśnie widzę. Niech się eksploduje, bo ja mogę
O!
tak zrobić.
Dawaj go. I ta. To. Nic nie dropnęło. O, tu na dole są dwa szkielety. Trzy. I creeper.
Ojej, dobra.
O chłopie.
O, ty, villager, uważaj.
Ty. Dawaj go. Opa. Okej, jest. A nie tyle ich jest, że ja nie mogę.
O!
Co, jest tam na ciebie?
Szkielet. A.
A wiedźma mnie nie widzi. O, mogę leather.
Ej, sp- Ha. O, owiecz. No nie, no jakie szczęście. Owieczka, ale jest szara.
Spadaj!
Okej, mam trzy. Możemy sobie zrobić oboje łóżko i będziemy już chillować. E, więc dziękuję za oglądanie tego filmu. Jeśli wam się spodobał, zostawcie suba z dzwonkiem, żeby was nic nie ominęło. No i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!
Pa, pa! Do widzenia.